Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Scribblenauts Unlimited. W dzisiejszym odcinku przejdziemy się do Capital City Firehouse. Jej. Jak widzieliście, mamy tam dwie... Mamy tu dwie z tych dłuższych misji, tak więc myślę, że w tym odcinku zmieści nam się tylko ta lokacja. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej, mamy nadal mam mojego pięknego jednorożca i, i myślę, że, że nie rozstaniemy się z nim. Póki co, bo jest naprawdę fajny. Um, Okej. Kto potrzebuje pomocy? Help me test all of the alarms. Okej. Play sounds. The fire alarm on this floor is functional. Bardzo mnie to cieszy. Eee, kurczę, muszę, muszę obchodzić po schodach. Mm, co z tym? Okej. Tutaj alarm też działa. Mm, I sprawdźmy jeszcze ten. O, ten nie działa. Okej. Chargeless. Jakbyśmy dali... Charged. Charged. Może nie napisałem G. Um, I teraz jakbyśmy zadzwonili. Jej! Um, dobra, skoro już tu jesteśmy, to zobaczmy, co się tutaj dzieje. Ty coś chcesz? This steak needs to be tenderized before we can cook it. Że what? Um, nie rozumiem. E, chwila, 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 chwila. Może tak. Nie, wyjmijmy ten steak. Wy, what? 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 Borsuk? Okej. Okay. Um, this steak, steak, steak needs to be tenderized. Okej. Hmm, nie możemy. Zaraz, zaraz. Eee, nie wiem, czy dobrze kombinuję, ale czasami najprostsze rozwiązania są najlepsze. Nie wiem, może trzeba go podgrzać? Steku. O, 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 o. Um, hmm. I teraz... Nie, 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 nie. Zjebałem. Um, co mamy zrobić z tym stekiem? Wow, ale mi F P S y spadły.
No kurczę. Hmm. Nie, wiecie co? Sprawdzę w słowniku, to, to dokładnie znaczy to, to tenderized. Zaraz wracam. Mój słownik najwidoczniej chce mnie jakoś tutaj oszukać i zdenerwować, ponieważ nie daje żadnych sensownych y, tłumaczeń tego słowa. E, wiecie co, damy sobie z tym spokój. Idziemy gdzie indziej. What time is it? What time is it? Can I go home yet? Um, clock? Trzymaj.
Hmm.
O, to było dość, dosyć proste. Um, dalej. I can't find my helmet anywhere. O, yy, z tego co pamiętam, to ten jej hełm był...
Hmm.
O, o właśnie, różowa szafeczka. Proszę bardzo. Nie, nie szafka, hełm. Weź. Bardzo ładnie. Mm, trzymaj.
Aha.
Ja. Zmieniła kolor włosów, kolor skóry. Ja, jest okej. Co dalej? E, she snores so loudly, I can't sleep. Chrapie tak głośno, że nie może spać. No to... Earplug. Proszę. Jak ładnie. Um, cholera. Nie daje mi spokoju ten, to, ten stek na górze. Co trzeba z nim zrobić? I need to look the par... The part became a firehouse dog. O, okej. Coś, żeby stał się psem straży pożarnej. Fire... Fireman hat. Proszę. Pa na, nawet ma wóz. Świetne. Mhm. Dobra. E, tak jeszcze z ciekawości zerknę. Mamy dwie te większe misje, jeszcze trzy te. Myślę, że skończymy najpierw. Um, I need to... I need to restart this dummy's hearth. Okej. Jak to się teraz pisało? De... Fibrillate... Napiszmy normalnie defibrillator. Tak to się pisze. Okej. Trzymaj. No, tak go wstrząsnęła, że, że, aż, że aż ożył, mimo że jest manekinem. Sześć! Star... Star... Nawalić, nie wiem, jak to się wymawia. Mamy sześć gwiazdek. E, people say I have issues. Who can help me?
Hmm, okej. Co, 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 co tu z tobą zrobić? Ha, myślę. Eee, a jakby tak... Builder, czy to chodzi o ten domek obok?
Hmm.
Czy też nie? Nie. Issues. Issues, issues. Co to jest to issues? Co to jest? Eee, nie mam pojęcia. People say I have issues. Cholera. Hmm. Nie. To go też na razie zostawimy. Tylko te dwa zostały mi? Nie. Trzy zostały. Co my tu jeszcze mamy? Mm-hmm. What? Gdzie? Wytyfy. Gdzie to coś jeszcze jest? O co chodzi? Czemu? Czemu pokazuje mi tylko te dwa? Powinny być trzy. Ech. Dobra. Nie, nieważne. Idziemy najpierw na dłuższą misję. Fire Station Vegan. Wa, wa, powiedzmy, że to się czyta vegan. Okej, co my tu mamy? Mm, jakieś ludziki. No i ciekawe, co będą chcieli. All the fire engines are busy. This car needs to become a fire truck. Start by painting the car. Okej. Boże, jak ja piszę. Proszę bardzo. Chociaż w sumie... No. Proszę. Jej. Um, dalej. Dobra. Zaraz tam powiesz, co chcesz. Now the car needs to be heard. Give the D J something loud. Something loud. Czy... E, alarm, tak. Proszę. No jaki zadowolony. No jeszcze jeden. The fireman is almost ready to head out. Give him a tool that will help get the job done. Hmm. Um, Okej.
Proszę. No o co ci chodzi? Trochę staroświecko, ale... Ale... No, no masz! <laughs> Może tak. Jak wpiszemy some water... Trzymaj. Ech. Może hydrant. Tak, hydrant pod pachę i ruszamy na akcję. O to chodzi. Okej. Traffic is terrible, help the car. Okej, pomożemy zaraz ominąć korek. Tylko w jakiś fajny sposób, proszę ciebie. Huge Dragon Wings. Świetne. No. Jej, to już chyba siódma. Tak, siódma? O tak, jeszcze jedna i będziemy mieć nowy obszar odblokowany. Continue. Um, Okej. Zanim jeszcze się zajmiemy tutaj tym kolesiem i tym stekiem, pójdziemy do tego zombiaka i zobaczymy, czego on chce.
Hmm.
Hmm. Aha, czyli coś na styl apokalipsy zombie. Okej. Okay. Widać, że ten chce walczyć. Ten, temu coś dolega. The city has been overrun by zombies. Each of survivor, each of the survivors needs some help. Start by helping the doctor treat the fireman's wounds. Okej. Okay. Ty nic nie chcesz. Jakaś kamera, nieważne. Um, help me fix his wounds. Okej. Peel.
Ah.
A. O, mm, mm, o. Okej. Okay. Dobra, tak, mamy tego kolesia. Gamer's Dream. Um, no. Jedziemy. E, oczywiście, to fight zombies. Dam ci coś bardzo fajnego. E, magical laser huge. Nie huge. Huge sword. Wow!
Ah.
<laughs> Ale wygląda świetnie. Okej, the oh, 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 orphan is pretty shaken up. She needs something to help calm her down. Okej. Teddy bear. Teddy bear zawsze działa. No, to jak, jak żeby inaczej.
Okay, the soldier is convi convinced to that a few simple objects can be combined to make a fighting machine. Okej. Czyli musimy dać mu coś, co pomoże zbudować. Uh, I need comp components that add offense, defense and mobility. The mech. E, dobra, ofensywa, defensywa i mobilność. Oto może coś do mobilności. Koło. Oczywiście. E, e, defensywa. Shield. I teraz... Powiedziałem ofensywa? Defensywa. Teraz ofensywa. Coś do ataku. Um, rakieta. No i co? Nie? No to może... E, Boże. Nie, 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 nie. Gun. Weapons were already added. Aha, jeszcze coś. Oprócz tego. E, no to może... Hmm. Jakieś... Coś. Jakaś bateria, źródło zasilania. No. Trafiłem. You add a power source to get this running. I... O! No. Stworzyliśmy coś wspaniałego. Myślę, że mogliśmy po prostu stworzyć mech. Po prostu wpisać mech i dać mu. Jednak nie wiem, czy, by tylko, czy to by go zadowoliło. No ale cóż, mamy mecha. Eee, co jeszcze? Bo widzę, że tutaj coś jeszcze ktoś chce. Tylko gdzie? O co chodzi? Hmm. Co, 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 co ja mam zrobić? A, a, okej, okej, okej. Czyli po prostu mamy rozwalić zombiaków. O, tak. Um, jeszcze. Świetnie. Dostaliśmy jakąś wskazówkę, o co chodzi. Hop in the mech to start the... A, dobra. To już zrobiliśmy. Atakuj, atakuj. Masakra. Czemu, czemu, czemu on ma skrzydła? To jest zbyt straszne na apokalipsę. Gdzie ty strzelasz? Czemu oni mają monokle i cylindrę i rogi? Wszystko!
Bij ich mocniej. A rozumieć, że chyba muszę ich powstrzymać, aż wszyscy opuszczą budynek. O, o, dobra, dobra, jest, jest. Sukces. Great success. Okej, możemy już chyba wyjść. Tak. Ale jesteś wolny koleś. Zombie zaraz się dogoni. Dobra. Okej. Mamy osiem. Jej. Mm, a go to Lily. Dobra, przejdziemy się na chwilę do Lily, zaraz tu wrócimy. Radość, szczęście.
Blah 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 blah.
<sighs> No, no nadal porasta tym kamieniem. Okej. Mamy jakiś zalesiony teren odblokowany. Fajnie, ale my wracamy tutaj. I szukamy rozwiązań. Nie wiadomo jakich. Co ja ci mogę, koleś, dać? Hmm. Czekajcie, muszę poszukać w słowniku, zaraz wracam. Chyba mam. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Jeśli damy mu doktora, ciekawe, czy to zadziała. No, mówi. Aha, o, jej, miło. Czyli jednak o to chodziło. Okej, teraz jeszcze tylko wrócić do tego kolesia ze stekiem. Co ja mam z nim zrobić? Mm, nie to, stek. Horn steak. Um, a jakby dać mu nóż, żeby odkroił te rogi? Nie. A młotek? Tak! Ej! A, że też na to nie wpadłem. No okej. Smacznego. Ehm, co dalej? Co dalej? Mamy jeszcze jedną misję, która o dziwo nie istnieje. A nie, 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 nie. Jednak jest, jednak jest. Czyli u tego kolesia są jakby dwie misje. Fajnie. Gdzie jest mój jednorożec? Tak, B T W. Ja chcę jednorożca. Um, chociaż może zaraz coś innego. E, giant... E, colorful... Butterfly wings.
Tak. O to chodzi. Tylko jeszcze sobie damy. Eee, fast, żeby latać szybciej. O, jak ładnie. Co ty chcesz? Help me rebuild this building. O! Stąd kojarzyłem tego buildera. Trzeba go dać teraz. Nie? Hmm. To nie wiem, to a jak dam ci młotek, to sam sobie odbudujesz? Oczywiście! Tak, jeden młotek wystarczy. Pięknie. Jeszcze aureolę dostał. Cudownie. Lepiej być nie mogło. Mm, Okej. I to by było na tyle. Tak, to już wszystko zrobiliśmy. Um, nie ustawiłem sobie stopera na ten odcinek. Nie mam pojęcia, ile to trwa w tym momencie. A mam wrażenie, że już trochę to jednak trwa. A biorąc pod uwagę to, że następne mapy będą coraz dłuższe, to myślę, że zakończymy ten odcinek. Nie ma co ciągnąć go dalej, bo nie wiem, ile to jeszcze może potrwać. Tak więc dzięki za uwagę. Przypominam o czymś takim jak subskrypcja, że to istnieje, tak samo łapka w górę, to naprawdę motywuje mnie do pracy. I co? Do następnego razu. Trzymajcie się i cześć!